Słuchajcie, co mi się chyba zrobiło? Takie wrażenie, że już kiedyś do was mówiłam. Słuchajcie, bez kitu zrobiło mi się te że mi się zrobiło. <laughs> Kwol dziwny, nie? A to nawet lepiej, bo jakbym was znała, tak już czuję, nie? Dobra, słuchajcie, opowiem wam tą krejzolską historię. Kurwa, nie uwierzcie w to. Słuchajcie, z moją psiółką, Gabryśką, pojechałyśmy na imprezę do Maćka. Kojarzycie Maćka czy nie? Ci, co nie kojarzą Maćka, Maciek to jest taki cwaniura, fifarafa, przedstawiciel Bebiko, co ma służbowe Pikacento, tego typu, nie? No, kojarzycie go? No, wiecie, komora zawsze w rości, zamiast kieli, taki cwaniurka, nie? No. <laughs> Słuchajcie, słuchajcie, bo on taki kuwa trochę zniewieściały jest, nie? Ten Maciek, nie? Tak, taki kuwa trochę tinky winky, nie? Słuchajcie. Tak. Słuchajcie, jak kiedyś kuwa byłam u niego na imprezie i graliśmy w te, kuwa, te takie kwadraciki, co się gubią tak wiecznie, te, no. To jest Scrabble, o, Scrabble, nie? No i słuchajcie, ja z nim byłam w drużynie, mu podpowiadałem, słuchajcie, jak kuwa to waliłam. Mówię, zobaczcie, miałem kadać, a on pedał. A tak, bo ja w brecht, Gabryśka w brecht i żeśmy się brechtały, mówię wam. Tak było, nie? No. Ale dobra, okej jest. No to mówię dalej, nie? No i bierzemy z Gabryśką drive, nie? Zamawiamy drive i mówimy driverzowi, że chcemy na Lwowską ulicę, co nie? Słuchajcie, a on nas kuwa dookoła wiezie, nie? Hello? Hello? Kuwa, o co kaman, nie? Hello, kuwa, przecież my jesteśmy warszawianki, już w Warszawce cztery kuwa miechy siedzimy, nie? Hello? Mówi, a ona do niego kuwa z grubej rury, co pan odpytała, nie? Ja mówię, głupie, weź zamknij się, kurwa, nie? Ty, a on się obraca jeszcze lepszy, kurwa, do nas, jak wam się nie podoba, to spytalać, nie? O kurwa, my mówimy, okej, jest okej, jest kultura, wysiadamy z Gabryśką, nie? Fakolce do niego, ten zawraca, my spytalamy, mówimy, uwaga, crazy night! Szok po prostu, nie? No, tak było, mówię wam, nie? Ale to jest jeszcze nie koniec, słuchajcie, kurwa, nie? Musiałyśmy, kurwa, iść z buta, bo już nawet autobusów nie było, nie? Tak było, kurwa, nie? Ale okej, idziemy z Gabryśką, tam tańczymy, chłopaków zaczepiamy, kurwa, psy szczekają, a my idziemy taki, kurwa, pojechany po tej ulicy, kurwa, mówię wam, nie? Tak było, nie? I słuchajcie, najlepszego! Słuchajcie tego, przychodzimy do Maćka, słuchajcie tego, a jego nie było!